Uwaga, chłopaki, jazda, wchodzimy. O ja pierdzielę. Pierdzielę. Ja pierdzielę już oczywiście. Próbowałem. Fleszyk i jedziemy. Jazda, jazda, jazda. Hej, hej, cześć, siemano, witam cię przed kolejnym startem misji, yy, która nazywa się Sullivan, Sullivan's Slope, yy, gdzie będziemy, prawdopodobnie ta misja się odbywa gdzieś w lesie. Yy, I niestety poprzed, w poprzednim, poprzedniej misji no nie pykło, dwa razy, trzy razy chyba wchodziłem, nie, trzy razy albo dwa razy wchodziłem sam i niestety, no, przeciwnicy byli mocniejsi, bez teamu jest lipa. A co wam tu chciałem pokazać? Yy, na szybkości mamy tak, pięć siedem A yy, wytłumionego do misji. Yy, no i plus latareczka i tutaj yy, pukaweczkę zmieniona, siedem sześćdziesiąt dwa. Jest z czego strzelać, on jest naprawdę mocarna. I jak ktoś mi tylko będzie problem robił, to się zawsze go gdzieś tam zlikwiduje. Yy, jedziemy z misją, nie? Startujemy. No to zaczynamy. Jesteśmy w lesie gdzieś. Niech będzie. I teraz oczywiście wchodzimy z, z, z teamem, nie? Ale, ale to gdzieś coś spadło, jakiś, jakiś samolot, kurde, chyba tak to wygląda, bo coś się pali. No tak się dzieje, o, już nawalają? O, ja pierdzielę. Wchodzimy, podchodzimy powoli, ale jaka twierdza, to jest coś, co tu się jara w ogóle. No, no ja lubię sobie obejść najpierw budynek, a potem zobaczyć, co się, co, co, jakie są możliwe opcje. Żeby nie było, obejdźmy sobie ten budynek. Tu mamy laser nawet. Tu kogoś słyszę gdzieś. Nie wiem, czy u góry, czy ten, czy na dole. Tu do tej szopy da się wejść, chyba się nie da. I, i dobrze. Wejdźmy sobie tutaj od, od góry. Mamy tu perfekcyjne miejsce do bryczowania na dwa teamy. Podoba mi się to. I może tak zrobimy. Z fleszykami sobie wejdziemy. Bo dawno nie wchodziłem w dwóch miejscach, nie? Zobaczmy, co my tu mamy. Tu na razie pustki. To tu zostawimy sobie jeden team. Będzie team czerwony. Otwarte. Unlocked, ok. I dobra, i drugi team niech się ustawi tutaj
Blue team.
yy, pod ten. Yy, znaczy zobaczę najpierw, co tu jest, bo może tak, od, od tego zacznijmy, że co tu jest, co tu jest i tak dalej. Coś tu jest. No jakieś dziwne... Coś tam jest. Dobra, jest z flaszykiem wejdziemy. Niech będzie flaszyk. Chyba dobrze, tak? Flashbang, tak, tak.
Unlocked.
Dobra, unlocked.
All teams. Go, go, go.
Uwaga, chłopaki, i jazda, wchodzimy.
Knocking it down.
O ja pierdzielę.
Opening on the right.
No to...
Opening, yeah.
Yy, aha. <laughs> To dobrze, zapomniałem, że tu są te. Mm, miny.
All of it.
Zarąbiście. Dobra.
Over here, boss.
Totalnie zapomniałem o tym. Trzeba będzie teraz uważać. To bardzo. Jakaś dziwna w ogóle miejscówka tu jest. Kto tu, kto tu tak w ogóle żyje, nie? Pierdzielę.
Hands up now!
Ja pierdzielę już oczywiście. Próbowałem. Oj. Chłopaki, czyście to. Tu nie żyje ten. Okej. Tu musimy sprawdzać sobie.
Element to TOC. We got a dead suspect here.
Sprawdzać sobie, jak się proszę pani ludzie, sprawdzać sobie te, te miejsca, czy nie ma bomb. Dobra, nie chcę mi się słuchać pieprzenia gościa, którego... Ty, tu jest właśnie jakiś granat, nie?
Watch my back. Disarming.
No, kto mnie ma patrzeć w plecy, jak nasz team został wysadzony, nie? Okej, tu się zaczynają już. Dobra, <laughs> skopa! Nie ma, nie ma to tamto. Oni się tu nie będą pierdzieć chyba. Tak mi się wydaje. Tu jest pusto. O, tutaj jest mina. Chłopaki niech tam pilnują góry.
Securing the trap.
Albo niech spróbują wejść, przyjść do mnie.
Provide support on me.
Może im się uda. Kurde, co to jest za miejsce? Dobra, kogoś tam zlikwidowali. Pusto, pusto, okej. Sprawdźmy sobie ten. Skopa. A, to jest wejście główne, okej. Wszystko jest zaminowane, a jaja niesamowite.
Element to TOC.
Ja pierdzielę, SWAT agent. O, ja pierdykam. Jak oni są ubrani? Wszystko jest rozpisane. Dobre, niezłe jajca. Gdzie to znaczy tutaj? No, zaminowane oczywiście, trzeba to rozminować. Chłopaki, pilnujcie mnie.
Disarming.
To jest niezły granat. Tu, tu na każdym, każdym tym jest coś, jakaś pułapka, nie?
Hands up! Do it now!
Tu jest po prostu wyjście, okej. Ale tu też trzeba sprawdzić to. Tutaj na pewno jest też mina.
I'll bag it.
A, tu jest gościu. Skąd on się tu wziął?
Good to go.
Łudź go. Nie wiem skąd taki chłop.
Got him.
Ale dobra. Tu się coś nie, niesamowicie jarcuje. <laughs> Jakiś minivan. Oczywiście, że ten jest jakiś do dysarmowania ten ładunek.
Securing the device.
Dobra. Chodzimy dalej. Tutaj jest pusto, tu jest pusto, jest dobra, jest w porządku. Disarmujmy sobie to.
Disarming trap.
Dobra. Pójdźmy pod spód. Tu jest, to na pewno ktoś będzie. Na razie nikogo tutaj nie widzę. To dobre miejsce, żeby z flashem wejść? Chyba tak. Yy, dobra, niech mój team sobie się tutaj ustawi. Bridge, kick, yy, with leader. Tak? Tak.
On me, kick and clear.
Getting into position.
I jedziemy. Ze mną.
Taking it down.
Fleszyk. I jedziemy.
Show me your hands!
Jazda, jazda, jazda.
Overhead.
Fuck you! Police, hands up! Down on the ground!
Kładź się.
Move! L S P D, don't move!
Kładź się.
Let me see those hands!
Kuj go. Kuj go, kuj.
Caster plans.
Dobrze.
All good.
Na razie jest pusto dalej.
T O C to element. We just scraped by on that one, guys.
Dobrze, dobrze.
We can't make today's performance an everyday thing.
Dobrze, że ten fleszyk tu wszedł. O, i czemu mi zakończyło same, same, sam zakończył?
Mission complete.
Ja nie wiem, dlaczego on kończy. Cyk, jest koniec. A ja nie kliknąłem, żeby już zakończyć, nie? Ale nie zaaresztowaliśmy kogoś, a mieliśmy kogoś zaaresztować. Okej, dlatego dostaliśmy E. Resztę było nawet w miarę dobrze, oprócz tych oficerów naszych. Próbujemy sami, standardowo. Wyjdę, nie wyjdę, to się okaże. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Wchodzi, wcho-, próbuję wejść sam.
Gold team, hold there.
T O C here.
Ready when you are.
Exercise extreme caution.
Próbujemy. Nie ma co.
Suspects are barricaded and may have planted traps across the premises.
Ale to się kurde dzieje na tej misji. Fajna misja, podoba mi się.
Watch your step.
Jedziemy, podchodzimy. A tędy jakby sobie wejść. Jest zaminowane, okej. To jest otwarte normalnie. Możemy tutaj podejść. To była dobra opcja nawet, żeby tędy wejść. Mamy lusterko. Lusterkiem sobie spojrzymy, czy nikogo tutaj, nikt tutaj nam nie łazi. Nikt tam tutaj nie łazi. Ale na pewno to jest zaminowane na bank. U, o dziwo. O dziwo nie. To jest dziwne. To miejsce nie jest zaminowane. Mi tu zaraz ktoś nie wybiegł, błagam tylko. To nagrywane jakieś kurde nagrania. Powiem wam, że chore rzeczy tutaj są. To jest... O. Wchodzimy od samego dołu, tam gdzie ostatnio nie wyszliśmy, tak mi się wydaje. Były drzwi jakieś tutaj. Idziemy sobie tymi, a tutaj te drzwi zobaczmy. Ujrzmy, czy jest w porządku. Tu jest wejście na górę, okej. Tutaj będziemy musieli przyjść, ale później. Dobra. Tutaj kończyliśmy misję poprzednio, teraz wiem gdzie jestem. Zaminowane, nie nic. Dobra, możemy wejść. Okej.
To jest dobrze by było mieć ten, właśnie gaz, gaz pieprzowy. Chyba że ktoś ma maskę. Dobra, to są na razie pustki niestety, niedobrze. Bomby produkowane, z tego co widzę. To niedobrze. Weszliśmy od całkiem złej strony. Ale okej. Spróbujmy przejść, przejść na górę w takim razie. Powolutku. Zaminowane nic. O. Kurde, już mnie zarąbał. Się przestraszyłem, wystrzeliłem.
Mission objective failed. Roll in.
Oficer down! Jak zwykle, to samemu jest tragi- tragicznie.
The suspect, and I have reason to believe they may have placed multiple traps throughout the premises.
Tym razem mam taser i zobaczymy, co się stanie, jak mam taser. Już teraz jestem delikatnie zdenerwowany, nie?
Exercise extreme caution.
O, już nawalają. Nie wiem, czy do mnie, czy nie do mnie. Do mnie, czy koło mnie? Tędy sobie już na pewniaczka wchodzę. Tam chyba tego nie obejdę. Już sprawdzam, czy ktoś tu jest. Chyba nie. Ja już wyciągam taserek. I będziemy jechać. O! Jakieś do tego. Zaminowany ten. Ja bym nie chciał zostać wysadzony. A, tutaj, okej.
Disarming trap.
Disarmujemy to. I jedziemy z taserkiem. A na, nasi się widzę nawalają.
Is down.
Aha. Wchodzimy tędy, nie? Można wejść. Tu, tu nikogo tym razem nie ma. Powiem szczerze, że nie wiem, czego się tu spodziewać. Nikt nic nie gada. Są drzwi otwarte.
They're from the agency. You get off the fucking ground! Down on your knees!
Kładź to!
Slowly!
Kładź to! Kurde, tamten uciekł. Dobra, ale może zdążymy tego chociaż za, zaklejmować, nie?
Calm down.
Dobra, klejmujemy tego. I tu dużo nie ma. A, i w dupsko, i w dupsko, a jak, dobra.
Objective failed. Entry team, fall back and await further instructions.
Samemu się nie da. Potwierdzone info, trzeba wchodzić z teamem. A to już wszedłem z teamem, mogę tego poprawiać to za każdym razem. Niestety nie wiem dlaczego, już się trochę zdenerwowałem, przepraszam was za to. No ale cóż, jest bardzo ciężko samemu wejść. Trzeba chociaż co najmniej we dwóch wchodzić, żeby jeden cię coverował. Inaczej tragedia totalna, nie do zrobienia. Także niestety tutaj musimy zakończyć. A będzie sobie poprzedni odcinek polecany przez YouTube'a, nie? Yy, także do zobaczenia. Bo no, nie wychodzi mi to tragicznie te, te misje ostatnio. Do zobaczenia w kolejnej misji, nie? Na razie, cześć.